Siemano, witam wszystkich. Poranna część kroków i to jest pierwsza zmiana. Pewna część kroków, czyli około 30 minut, 3,5 tysiąca kroków wychodzi, będzie wykonywana na czczo. Przed krokami wchodzi 10 mg johimbiny i używam jeszcze jednego produktu, ale to Wam pokażę za chwilkę, jak przyjdę do domu. Jeszcze przed krokami robię sobie pozowanie. No i tak rozpoczynam dzień. Dzisiaj przyjeżdża do mnie podopieczny z Warszawy na konsultację, a przy okazji zrobimy push. No i pytaliście o drugą rotację, więc myślę, że fajnie będzie ją nagrać. Także widzimy się za chwilkę. Już praktycznie byłem w domu, ale musiałem się cofnąć, bo musiałem kupić wodę. Jak to zawsze nacisk wielki kładę na nawodnienie, mówię ludziom o tym. A co by było? Szewc by bez butów chodził, jak to się mówi. No i produkt, którego jeszcze używam przed cardio, czyli Vasoburn. On jest na bazie kapsaicyny, johimbiny. Smaruję go sobie na dole pleców, na brzuchu, na boczkach, czyli na tych takich najbardziej opornych miejscach. I wtedy myk na nadczo kroki. Czy to, wiecie, jakoś mega pomoże? No tak jak to się zawsze mówi, procent do procenta i jeżeli wszystko jest na 100%, jeżeli jest dieta, trening, cardio, od tego zacznijmy. Potem, jeżeli są inne suplementy, no to jeszcze jakieś 0,5% może dać, a czemu nie spróbować? No i jak zwykle okazało się, że czegoś tam z artykułów brakuje. Norbert na szczęście i na nieszczęście napisał, że stoi w korku i coś tam może się przedłużyć, także spokojnie możemy iść na zakupy.
No i zakupy zrobione, dziś cieplutko, bardzo ładna pogoda. Znowu wróciliśmy do upałów, 30 stopni. No także uda mi się jeszcze zrobić małą power drzemkę i widzimy się już, jak będzie Norbert. No i jesteśmy już z Norbertem. Bombowo go przywitam, także proszę Cię, żeby trening był bombowy.
Dzięki.
Dzisiaj trening na bombie, bo normalnie jesteśmy naturalni przecież. Norbert, chciałem Ciebie zapytać, bo wykonujesz troszeczkę inną pracę, że tak, znaczy inną. Masz troszkę większy zakres obowiązków na siłowni, bo jesteś menadżerem w Artisie, tak? W Warszawie.
Tak, mam przyjemność być właśnie tam menedżerem w Artisie. I tak jak mówisz, jest troszkę większy zakres obowiązków. <clears throat> Jest to taka praca, jakby można powiedzieć, naczelnego trenera, no bo ja tam zaczynałem pracę jako trener, potem dostałem rolę menedżera, aczkolwiek nie mogłem zrezygnować ze swoich klientów. Jestem tak jakby takim kapitanem drużyny trenerów, będąc liderem wśród trenerów jako właśnie menedżer.
I powiedz mi, jakie są jakieś inne obowiązki, dodatkowe obowiązki, które no, ty musisz wykonywać, oprócz nadzoru pewnie ekipy?
Mhm. Właśnie to, co powiedziałeś, to jest taka rzecz nadrzędna, czyli nadzór pracy trenerów, to żeby jakość treningów cały czas była na najwyższym poziomie, bo z tego też nasz klub słynie, że jakość treningów jest na poziomie najwyższym, za co klienci płacą. Ponadto jest to wszelka sprawa jakby kwestia organizacyjna, czyli to jest organizacja pracy, tworzenie grafików trenerów, to jest również pilnowanie tego, żeby na siłowni wszystko działało. W moim klubie Jest tak, że nie ma możliwości, żeby jakiś sprzęt był zepsuty dłużej niż jeden dzień. Właściwie jeżeli coś się stanie, to następnego dnia mamy serwis i to jest na bieżąco naprawiane. No i właśnie od tego ja jestem.
No bo u was też jest ta siłownia taka bardzo dobrze wyposażona i no u was nawet karnet jest dość troszkę kosztuje, że tak to nazwę, personale też.
Tak.
No to jest Warszawa.
Tak.
W Warszawie stawki są wyższe niż u nas, bo u nas to jest czasami nawet 40-50 zł potrafi kosztować personalne u was.
U nas trening personalny w pakiecie to tak waha się w cenach od 160 do 200 zł w zależności od pakietu i rodzaju treningów, ponieważ mamy trenerów o stopniu master, jak i trenerów personalnych standardowych. No i tam właśnie ta stawka jest różna. A propos, jeżeli chodzi o wyposażenie siłowni, to mogę śmiało powiedzieć, że Artis Club jest to najbardziej zaawansowana siłownia technologicznie w Warszawie. Jeżeli chodzi o jakość sprzętów, poziom sprzętów, to jest właściwie to, co firma Technogym ma wiodącego, tak? Czyli wszystko, co najlepsze jest u nas w klubie. Więc śmiało mogę powiedzieć, że ten klub jest najlepiej wyposażonym technologicznie klubem w całej Polsce. No i stąd też się bierze cena karnetu, ponieważ idzie to w parze z jakością, jaką nasz klub oferuje.
A jakieś macie jeszcze dodatkowo usługi oprócz tylko treningów personalnych, coś w stylu masaży?
Oczywiście, że tak. Mamy jakby w klubie oddzielną część na fizjoterapię. Mamy też masaże wszelkiego rodzaju prowadzone przez doświadczone osoby. Mamy też kompleks saun, saunę parową, saunę suchą, także mamy tutaj jakby usługi kompleksowe. Też możliwe, że wprowadzimy w najbliższym czasie komorę hiperbaryczną do oferty, no ale na razie to są jeszcze plany i nie mówię o nich tak bardzo oficjalnie, to tak tylko nadmieniam.
No tak. No, także widzicie, jak wygląda to w Warszawie. Mała reklama dla klubu Artis, a my zmierzamy na siłownię, na Magic Gym, która też jest bardzo dobrze rozwinięta, też ma Technogyma, także Norbert mniej więcej będzie znał ciężary.
Ja tylko dodam, że nasz prezes zna się właśnie z właścicielem Magic Gym, więc tutaj wszystko na jednym podwórku.
No, <laughs> także za chwilę zobaczycie, co dalej, jak ćwiczymy i do zobaczenia.
<laughs>
Heading for the street into the heat of the night. Yeah, alright, do it again. You should have seen it come. You acted numb, don't deny. You are like a moth to the flame. When you get that feeling, they can be deceiving.
I tak jak treningu pull nie powinniśmy rozpoczynać od ćwiczeń na tył barku, jako że będzie to mięsień pomocniczy przy wiosłowaniach, tak trening push śmiało możemy rozpoczynać, ponieważ bok barku nie będzie nam pomagał przy wyciskaniach, więc my sobie rozpoczęliśmy i tak jak widzicie, oparliśmy się o ławkę, żeby wyeliminować wszelkie bujania i tak dalej. No i to jest pierwsze ćwiczenie, zakres 10-12, w drugiej serii mamy 12-15.
The street into the heat of the night, yeah, alright, do it again. You should have seen it come, you acted numb, don't deny, you are like a moth to the flame.
Tak. Przy tułowiu. Przy tułowiu. Na dole wdech, pauza, ręce w dół. Hop. Obszernie. Dobrze. Tak. Ręce w dół, barki w dół ściągnij i barki same. Dobrze. Wdech na dole. Hop. Wdech na dole. Nadgarstki sztywno. Hop. Dobrze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj. Hop. Okej. Wdech. Lecimy. Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze masz siłę, działamy. Ściągnij ręce w dół. I teraz hop. I znowu w dół, wdech. Nie spiesz się. Wdół. Hop. Wydech. Jeszcze. Okej. I łokcie zostają. Do tyłu łokcie. O tak. O, teraz triceps. Bardziej wyprostuj ręce. O.
Łokcie do tyłu. Nie rwij. Jeszcze dawaj, dawaj, wracaj, wracaj. Wracaj, jeszcze masz 3 ruchy. Już, aż, aż, dawaj. Pauza.